Następnego gołąbka, którego przeznaczyłem na aukcję, jest to prawdopodobnie samiczka, ale to jest młody gołąbek. Przepiękne upierzenie będzie miała, ten puszek ładny, zdrowiutkie te gołąbki są, skrzydełko. Jak aukcja się skończy, to akurat można sobie wziąć. I to jest super linia olimpijska tutaj jest, bo babka u góry była piątym asem Polski. Na dole mamy siostrę złotej medalistki, bo u góry jest linia Monteverest, a na dole Gold Lady siostra bezpośrednio. Także i mama, co ciekawe, to jest ciekawostka też, mama w tamtym roku 12 czołowych konkursów, łącznie z maratonami, ze wszystkim. Super, super i to czołowe konkursy robiła. A jako młoda koło domu mi zginęła, jako młody, na spisie nie była, a na jesieni doleciała. Jako roczną ją obleciałem, przyzwyczaiłem i ją zacząłem wywozić. Raz się spóźniła z próbnego lotu, później jak zatrybiła, roczna 9 czołowych konkursów, a dwulatka 12 konkursów, łącznie z maratonami. Także te super czempiony Pielesiaka tak robią. Także matka tego gołąbka 9119, 2001 rok. Niebieska pstra, mała, mniejsza taka, ale ułożona, żeby gołąb miał właśnie do swojej wielkości, do swojej sylwetki, budowy proporcjonalny był. To jest najważniejsze. Krótkie przedramię, dekalaż, tu wszystko, żeby to było. To jest młody gołąbek, to on się jeszcze wyrobi. Także gołąb 4157, jest to z dołu Pielesiak czempion, siostra, złoty medal i tak dalej. Te gołębie linia olimpijska, u góry Bambo, specjalnie tak są połączone. Też gołąb może być do lotów. Także ja łączę gołąbki na linię, na pokrewieństwo, ale to już nie będę dużo zdradzał, bo tu niektórzy już podpatrują i już łączą te gołębie tak jak Pielesiak łączy. No. Także zapraszam na aukcję 4157, gołąbek, samiczka.